Dzielimy prostokąt na dwa trójkąty. Pole jednego trójkąta jest równe połowie pola tego prostokąta. Wzór znajduje zastosowanie nie tylko w przypadku trójkąta prostokątnego, ale również trójkąta równoramiennego, równobocznego i różnobocznego. Aby otrzymać pole tego prostokąta, należy pomnożyć jego szerokość i wysokość. Pole jednego trapezu prostokątnego jest równe połowie pola tego prostokąta. Wzór stosuje się do wszystkich trapezów. Równoległobok to czworokąt, który ma dwie pary boków równoległych. Wycinamy taki trójkąt i przykładamy go w to miejsce. Zatem pole równoległoboku będzie równe polu tego prostokąta. Równoległobok, którego wszystkie boki są równe, nazywamy rombem.